Witam Państwa i zapraszam na spotkanie z kandydatem na prezydenta, panem... Jakie pan ma właściwie nazwisko?
Ferdynand Kiepski!
Jaki jest pana program?
Przygotowałem piosenkę!
Chce pan taśmę profesjonalną czy amatorską?
Mam własny akompaniament!
No cudownie. Jaki tytuł nosi pańska piosenka?
Obiecanka!
Prosimy.
Laj, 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 laj. Kiełbasa, browary i inne towary, narodzie kochany, ja tobie dam. Opiekę lekarską i rentę wysoką, tylko mnie wybierz na prezydenta. Laj, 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 laj. Kokosy, banany, narodzie kochany, a zamiast pracy taniec i śpiew. I każdy będzie miał, co tylko będzie chciał, tylko mnie wybierz na prezydenta. Ja obiecuję wam, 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 tra la la la.